Z punktu widzenia medycyny organizmy genetycznie modyfikowane jest to nowy czynnik, wcześniej ludzkości nieznany, niosący liczne zagrożenia związane z tworzeniem się białek o charakterze alergenów bądź toksyn, również ludzkości wcześniej nieznanych. Mamy do czynienia z eksperymentem masowym na, na skalę całego świata, dotyczącym nie tylko naszego, ale i następnych pokoleń. Przecież te organizmy dlatego są organizmami, że się rozmnażają, że pojawiają się kolejne pokolenia niosące te same zagrożenia, a być może nasilające się z uwagi na to, że nowe organizmy wchodzą w interakcję z innymi organizmami naturalnymi oraz tymi właśnie genetycznie modyfikowanymi nowymi. Zmieniają się warunki, takie jak temperatura, wilgotność, promieniowanie jonizujące, nasilenie promieniowania ultrafioletowego. To wszystko podlega naturalnym bądź też związanym z jakimiś katastrofami zmianom. I te zmiany mogą nas drogo kosztować, bowiem dzisiaj przygotowane organizmy genetycznie modyfikowane to jest nic innego jak pomysł aktualnie obowiązujący, pomysł odpowiedzialnych za to inżynierów genetycznych dostosowujących swoje komercjalizacyjne ambicje do naturalnych warunków środowiska panujących obecnie na świecie. Ale przecież nie wiemy, jakie te warunki będą za dziesięć, czy za sto, czy za dwieście lat. Dlatego też obawiamy się, my lekarze, tego, że wkrótce będziemy na nowo pisać podręczniki medycyny. Staniemy się, staniemy w sytuacji podobnej jak nasi koledzy w dziewiętnastym wieku, którzy rozpoznając świat za pomocą mikroskopu, bakteriologii, wirusologii, immunologii, wreszcie <clears throat> potrafili nam zaproponować jakieś e, wyjaśnienia chorób trapiących ludzkość. Dzisiaj tych wyjaśnień w stosunku do na przykład epidemii e, chorób metabolicznych, takich jak cukrzyca, otyłość, inne choroby szerzące się masowo metaboliczne, nie ma. Nie ma tej, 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 tego wyjaśnienia, natomiast jest zbieżność, koincydencja w czasie, też terytorialna, związana z pojawieniem się nowych upraw i konsumpcji żywności genetycznie modyfikowanej, na przykład w Stanach Zjednoczonych. Właśnie tam jest epidemia otyłości, właśnie tam jest epidemia cukrzycy i innych chorób metabolicznych. Stąd nasz wielki niepokój. Szukamy wyjaśnień, w, poszukujemy mechanizmów, jakiej, w jakiej ten, te organizmy genetycznie modyfikowane mogłyby doprowadzać do nieszczęść na masową skalę. No i niestety, czy też na całe szczęście, znajdujemy wyjaśnienia. Mianowicie okazuje się, że w naszym ciele jest ogromna część genów uśpionych, które czekają na przebudzenie. Przebudzenie poprzez czynniki środowiskowe, w tym żywnościowe. I w tym momencie zaczyna się otwierać cała nowa nauka zwana y, epigenomiką, mianowicie dotycząca budzenia bądź usypiania genów z powodu czynników środowiskowych, w tym żywności, w tym elementów żywności genetycznie modyfikowanej, a więc tych części łańcuchów D N A, które przechodzą przez przewód pokarmowy, ulegają rozłożeniu, ale jednak duże, duże, można powiedzieć, kawałki tego materiału genetycznego wnikają w organizm człowieka, sadowią się w rozmaitym ułożeniu i wówczas mogą szkodzić, mogą <clears throat> budzić bądź budzić geny szkodliwe, bądź usypiać geny chroniące nas przed masowym zagrożeniem. To jest ta trzecia generacja zagrożeń zdrowia, które się wiąże z organizmami genetycznie modyfikowanymi. Ale trzeba wrócić do wcześniejszych rozważań, do tych, które przed dziesięciu laty zainteresowały lekarzy zrzeszonych w British Medical Association, a więc odpowiedniku naszego Towarzystwa Lekarskiego, Medycz-, Lekarstw, Towarzystwa Lekarskiego Polskiego, gdzie stwierdzono, że należy wprowadzić moratorium na uprawy roślin genetycznie modyfikowanych z uwagi na to, że zagrażają ludzkości szerzeniem się antybiotykooporności. Skąd się to bierze? No, okazuje się, że w, aby stworzyć organizm genetycznie modyfikowany, to nie tylko należy doprowadzić do wniknięcia tego organizmu do ciała, do genomu gospodarza za pomocą bardzo brutalnych metod, na przykład takich jak stosowanie wirusów onkogennych, takich jak mięsa grusa, czy bakterie guzotwórcze, ale też odpowiednio oznakować nowo powstały organizm, właśnie ten genetycznie modyfikowany, aby się odróżniał od tych, które modyfikacji nie uległy. I do tego znakowania stosuje się markery, geny oporności na antybiotyki. Wówczas zadaje się płytkę z przeprowadzonym eksperymentem antybiotykiem, który wybija to wszystko, co nie zostało genetycznie zmodyfikowane, a przetrwa to, co jest genetycznie modyfikowane. Przetrwa, zawierając geny oporności przeciwko um, antybiotykom aminoglikozydowym stosowanym wielokrotnie w medycynie, też w europejskiej, nie tylko w krajach afrykańskich czy azjatyckich, ale też na przykład tam, na, na takich oddziałach, gdzie inna e, terapia antybiotykowa nie pomaga. A więc mamy do czynienia z sytuacją, która zaniepokoiła przed dziesięciu laty lekarzy brytyjskich, mianowicie polegającą na tym, że lekarzom wytrąca się broń z rąk, kiedy dojdzie do uodpornienia człowieka na, na antybiotyki. Badania potwierdziły tego rodzaju niepokoje ludzi ze stomą, którym podano szklankę mleka sojowego czy też hamburgera z genetycznie modyfikowanej kukurydzy. Okazało się, że przewód pokarmowy został zasiedlony przez bakterie oporne na antybiotyki po jednej porcji takiego właśnie <clears throat> posiłku. No, jest to rzeczywiście dowód, który przenosząc potem ten dowód na świat na przykład pszczół, który, świat zwierząt, czy też konkretnie pszczół, które właśnie giną z powodu AIDS, AIDS pszczelego wywołanego spadkiem oporności, czy odporności generalnie na wszystkie czynniki, także na te zakaźne, takie jak jakieś grzybicze czy pleśniowe choroby, powoduje, że giną masowo pszczoły na całym świecie. Jakieś wyjaśnienia związane z masztami telefonii komórkowej nie trzymają się zupełnie sensu, przecież tych masztów nie ma na wielkich uprawach roślin genetycznie modyfikowanych. Natomiast na pewno ten pyłek niesie się na całe, na całe okolice, powodując skażenie również pożytków, na których te pszczoły zbierają swoje, swoje dobro, zanosząc do uli. A więc mamy do czynienia z dowodem zarówno u ludzi eksperymentalnym, w obserwacji klinicznej, jak i też na masową skalę u pszczół, które jeżeli, nie, jeżeli one nie przeżyją, to my też nie przeżyjemy, które giną właśnie z tego powodu, że ich przewód pokarmowy ulega skażeniu czy zakażeniu bakteriami <clears throat> opornymi na antybiotyki w rozumieniu medycyny ludzkiej, a równocześnie zmniejszającymi ich odporność na inne choroby w rozumieniu medycyny weterynaryjnej. Kolejny problem wiąże się z zjawiskiem pleiotropii, a więc sytuacji, w której gen nowo wprowadzany lokuje się w dowolnym miejscu w genomie gospodarza, w, w sąsiedztwie innych genów gospodarza i wówczas powstają białka o nieznanym wcześniej, <clears throat> o nieznanej wcześniej charakterystyce, mające charakter czy to alergenów, czy toksyn. No i dlatego też jest to przekonanie, że być może będziemy pisać na nowo podręczniki medycyny, mając do czynienia z zupełnie nowymi, nowymi patogenami. I dzisiaj cały szereg chorób, które nie znajdują wyjaśnienia, jeżeli chodzi o ich nasilenie oraz rozpowszechnienie, powinno być rozpatrywane z punktu widzenia medycyny właśnie obrazującej skutki obecności organizmów genetycznie modyfikowanych zarówno w żywności, jak i też w powietrzu. Tutaj wyraźne ostrzeżenia poważnych ciał naukowych amerykańskich czy brytyjskich dotyczących obecności pyłku roślin genetycznie modyfikowanych, <clears throat> który powoduje nasilenie alergii u ludzi, w szczególności z atopią, u dzieci. Znalazły bezpośrednie potwierdzenie w badaniach profesora Terje Traavika z Norwegii, który prowadził tego rodzaju badania na przykład na Filipinach, gdzie rzeczywiście wykazano <clears throat> efekty szkodliwe są zamieszkiwania przy plantacjach roślin genetycznie modyfikowanych. No to są wszystko wyniki badań ukrywane przed opinią publiczną, zamazywane ogólnie stwierdzeniem, że wszystkie te rośliny są świetnie przebadane, że niczym ludzkości nie zagrażają, a okazuje się, że kiedy <clears throat> na przykład Greenpeace wydobywa przez przewód sądowy Wyniki badań profesora, który wykonywał te badania na rzecz firm wiodących w produkcji roślin genetycznie modyfikowanych, to jednak wykazuje zmiany patologiczne u zwierząt laboratoryjnych karmionych tego rodzaju produktami. Tak samo opublikowane wyniki badań austriackich, zleconych przez rząd austriacki, pokazują skutki, o których się nie dyskutuje, a powinno, a mianowicie dotyczące <clears throat> przeniesienia w czasie skutków właśnie spożywania żywności genetycznie modyfikowanej, a mianowicie przez uszkodzenie aparatu genetycznego i zaburzenia rozmnażania w kolejnych pokoleniach. Organizmy genetycznie modyfikowane to jest bardzo poważne zagrożenie zdrowia. Zagrażają nam alergią, rakiem, opornością na antybiotyki. Mogą usypiać albo budzić geny, mogą usypiać geny chroniące nasze zdrowie przed chorobami metabolicznymi, mogą budzić geny, które powodują powstawanie otyłości, cukrzycy i szeregu innych chorób metabolicznych.